Witam Cię w serii materiałów wideo po sukces z Rowińską, która została zorganizowana w ramach zeszłorocznego konkursu. W ramach tego konkursu uczestnicy nagrywali materiały, w których opowiadali o tym, jaką przeszli drogę rozwoju ze mną. Czasami to była droga rozwoju osobistego, czasami zawodowego. Niektórzy z nich uczyli się, jak jeszcze bardziej uwierzyć w siebie i zbudować wewnętrzną siłę. Jeszcze inni postawili na komunikację asertywną, inni na kompetencje sprzedażowe, jeszcze inni chcieli się nauczyć budować zespół marzeń bądź otworzyć biznes, czy też zmienić pracę. Zobaczmy, jak jest tym razem. Zobacz inspirującą historię, niech również zainspiruje Ciebie.
Cześć wszystkim. Nazywam się Wiktoria Florek i jestem malarką abstrakcyjną, artystką, jestem też mamą trzynastomiesięcznej Wegi, żoną i kreatywną przedsiębiorczynią. I um, dziś chciałabym Wam opowiedzieć o moim rozwoju osobistym z Kamilą Rowińską i o sukcesach, które dzięki Kamili osiągnęłam. Zacznę od tego, co to w ogóle dla mnie jest sukces, bo dla każdego sukces to jest troszeczkę coś innego. Dla mnie to jest taki wewnętrzny spokój i e, życie na własnych zasadach i zgodnie ze sobą. Pamiętam, że zanim spotkałam Kamilę, miałam z tym problem, e, dlatego że nie do końca potrafiłam realizować e, i ustalać moje cele właśnie w zgodzie ze sobą. Często moje cele były nie do końca takie moje, e, potem z realizacją było też e, czasami kiepsko. E, Spotkałam Kamilę w internecie w dwa tysiące siedemnastym roku i pamiętam, że na początku nie do końca jeszcze się nią zainteresowałam. Dopiero przykuła moją uwagę, przykuło moją uwagę jedno wideo, w którym ona dzieli się swoim dzieciństwem, rozwodem, chorobą i takimi bardzo trudnymi, ciężkimi momentami w jej życiu. I pamiętam, że zafascynowała mnie ta taka jej wewnętrzna siła i, i sposób, w jaki ona um, przezwyciężyła te wszystkie trudne sytuacje. I pomyślałam sobie, że to jest osoba, która, e, e, której warto się przyjrzeć. E, obserwowałam ją e, chyba na Facebooku wtedy, zapisałam się też na newsletter i to właśnie e, przez newsletter e, dotarła do mnie informacja o jej kursie online Kobieta Niezależna, e, który na początku totalnie mnie nie zainteresował, bo ja od zawsze byłam niezależna, od zawsze byłam mega indywidualistką i raczej z tym nie miałam problemów. Nie miałam też nigdy problemów z pieniędzmi, nigdy nie miałam żadnych długów, więc nie wydawało mi się to istotne. Ale w którymś z e-maili było takie jedno zdanie, które z- przeważyło szalę i zapisałam się na, na ten kurs. To była naprawdę petarda. Pamiętam, że wyciągnęłam z tego bardzo dużo, jeśli chodzi o ustalanie celów.
I po tym kursie zdecydowałam, że zapiszę się na mistrza sprzedaży, bo jako sa-, samoreprezentująca się artystka em, ta sprzedaż em, była dla mnie ważna i to był taki trochę, taka trochę moja pięta achillesowa. Em, więc Kobieta Niezależna miała miejsce w listopadzie dwa tysiące siedemnastego, w lutym dwa tysiące osiemnastego odbyło się szkolenie Mistrz Sprzedaży, ale jeszcze wcześniej sięgnęłam po jej dwie książki. Buduj swoje życie odpowiedzialnie i zuchwale i Zasługujesz na sukces. I to właśnie w książce Buduj swoje życie zuchwale i odpowiedzialnie było takie jedno ćwiczenie, które chyba miało jeden dosyć ważny wpływ na, na mój rozwój i tu, gdzie jestem teraz, to było ćwiczenie dotyczące wartości. Pamiętam, że było dla mnie bardzo trudne wtedy. Polegało ono na tym, żeby spośród siedemdziesięciu wartości wybrać siedem najważniejszych dla nas. I trzeba było eliminować jedne pojedynczo, te mniej istotne. I ciężko mi to przychodziło, bo wszystkie się wydawały takie ważne, ale w momencie, kiedy skończyłam to ćwiczenie i wybrałam te najważniejsze siedem, naprawdę poczułam taką moc, że to jest takie moje i faktycznie jeśli będę podejmować decyzje w moim życiu, ustalać cele i realizować w zgodzie z tymi siedmioma wartościami, to naprawdę mogę żyć na własnych zasadach. I to było, to było super uczucie. Więc potem przed mistrz sprzedaży, oczywiście na mistrzu sprzedaży fantastyczna energia i to, jak Kamila uczy kompetencji, ona jest po prostu mistrzynią w tym. W ogóle każde szkolenie Kamili, które potem kolejno przebywałam, bo zrobiłam całego mastera, było naprawdę na mistrzowskim poziomie. I to jest kolejna rzecz, której się nauczyłam od Kamili, to to, żeby to, co się robi w życiu, żeby dążyć do tego mistrzowskiego poziomu. Ona to naprawdę robi niesamowicie i perfekcyjnie, a wiem, co mówię, dlatego że ja zanim zostałam artystką, pracowałam przez prawie, przez ponad osiem lat w wielkich korporacjach i naprawdę szkoleń na swoim koncie mam mnóstwo, ale jak gdyby nie dorastają tym szkoleniom Kamili do pięt, bo, bo to są, to jest naprawdę zupełnie inny poziom szkolenia um, niż to, co ja do tej pory doświadczyłam. Um, Także tak jak wspomniałam, zrobiłam całego mastera, więc kolejne szkolenia, wewnętrzna siła, asertywność, produktywność, zespół marzeń. Wszystkie, w, w tych wszystkich kolejnych szkoleniach zdobywałam kompetencje, które, które, których do tej pory używam i, i na co dzień je wykorzystuję. Skończył się master i, i co? I poczułam taką trochę pustkę, <laughs> bo, bo te szkolenia naprawdę napędzają, wypełniają energią, potem się kończą I, i co? No ale Kamila nie zostawia nas tutaj samym sobą, bo ma coś takiego w swojej ofercie jak dziennik coachingowy i to są cztery, cztery takie książeczki, to jest praca na cały rok. I kupiłam sobie to oczywiście. Zaczęłam z tym pracować i tutaj chciałam Wam pokazać jedną rzecz. To jest oczywiście też ćwiczenie z wartości powtórzone, ale jest też takie ćwiczenie koło życia, które również w książce Buduj swoje życie odpowiedzialnie i zuchwale jest. I chcę Wam pokazać moje koło życia z kwietnia dwa tysiące osiemnastego. Jak widzicie, tutaj są różne um, obszary życia i stopień zadowolenia mojego z tych obszarów. Um, Jak widzicie, tutaj to nie wygląda zbyt optymistycznie na tamten czas. Um, Po prawie dwóch latach pracy z Kamilą, tak wygląda teraz moje koło życia. Czyli e, ogólnie to jest super. <laughs> Jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona z mojego obecnego poziomu życia, co nie znaczy, że nie mam celi, nie mam ambicji e, i że po prostu teraz to tylko położyć się do trumny. E, nie, oczywiście mam wielkie cele, wielkie ambicje, ale, e, ale mam też plan i wiem co i jak i naprawdę czuję taką sprawczość. E, także jeśli myślicie w ogóle o jakimkolwiek rozwoju osobistym, e, to naprawdę zachęcam do sprawdzenia wszystkich materiałów, a tymczasem się żegnam e, i e, ściskam wszystkich mocno. Pa, pa!
Witam Cię ponownie. Mam nadzieję, że inspirująca historia spodobała się również Tobie, ponieważ ja byłam pod ogromnym wrażeniem. Wiem, że oczywiście każdy z nas odnosi inne sukcesy i na inną miarę, ale jeżeli te właśnie materiały, o których opowiadała nasza bohaterka, są dla Ciebie inspirujące i interesujące, to ich lista znajduje się teraz w opisie do tego odcinka wideo. Skorzystaj również i rozwijaj się oczywiście na miarę swoich możliwości i realizuj swoje marzenia. Do zobaczenia.